No niesamowita historia. Ten gołąbek, który miał zaplątane nóżki i na którym już siedział drapieżnik i był taki dzielny, inne gołąbki go dziobały, a on sobie radził, bidok, no dawał radę. No w niedzielę rano go wypuściłam. Jeszcze miałam takie wyrzuty, że mówię, kurczę, nie zaniosłam go w to miejsce, gdzie tam znał to miejsce, tylko go tu wypuściłam z okna, no bo myślałam, że tu właśnie w mojej okolicy będzie lepiej, bo z okna, że w razie co to przyjdzie na parapet. Zobaczcie, kochani, jaki on jest głodny. Zajęłam się też lotnikiem. W niedzielę go tu nigdzie nie spotkałam. Tam też nie widziałam gołąbka w okolicach właśnie sklepu. On, no kawałek ode mnie jest. Może dla gołąbka nie jest tak daleko, no ale jak on tak wypuszczony, no to jest zupełnie w innym miejscu. Na tej samej dzielnicy, ale w innym miejscu. I wyobraźcie sobie, że ja dzisiaj tam poszłam karmić gołąbki. W końcu miałam chwilę. I gołąbeczek coś tak nóżką zaciągał i ja właśnie nie wiedziałam, czy to nie jest... No bo tak teraz ten znacznik z moim numerem telefonu to miał właśnie ten gołąbeczek, czyli Miluś, i miał bandziorek. Bandziorek to w ogóle nie widzę bandziorka póki co. Ale Miluś, no jak on... I że on tam trafił. O, ogonkiem zamachnął, to znaczy gołąbeczek, jak jest taki w miarę zadowolony, to tak ogonkiem zamachnie. No i nie wiem, gdzie on się tułał. Na pewno szukał gdzieś dogodnego miejsca pożywienia, czy chciał właśnie wrócić tam na to swoje miejsce. No i dzisiaj go spotkałam i będzie kawałek filmu, jak właśnie tam na wolności go spotkałam. Więc teraz go wzięłam, posiedzi tu na pewno z tydzień, ponieważ się ochłodziło, takie trudne raczej warunki. Zobaczymy, jak to będzie z tą nóżką. Ja tu zobaczę, jak on się będzie zachowywał. Może na razie jeszcze nie jest taki ruch wskazany. Czy on sobie kontuzjował, czy już teraz to już sama nie wiem, która to nóżka była gorsza. No bo mi się wydaje, że to była lewa nóżka. Tam wiadomo, bez prześwietleń, bez tego, bez takiego fachowego oka, no to też do końca nie jest powiedziane. Ale jaki głodny bidok, to się boję, żeby za dużo się znowu nie najadł. Może mu na razie zabiorę to ziarno trochę. Oczywiście mnie tu walił ze skrzydła, jak mu zabierałam. No taki głodny. Zanim tam może dotarł pod sklep, gdzie urzędował wcześniej. Nie mógł gdzieś tu w okolicy znaleźć jedzonka. Tutaj to nie było jego miejsce jednak.
No, na razie mu zabrałam te ziareczka. Niech trochę tak oddechnie, napije się wody, niech sobie piórka ułoży. No, czuje się jak w domu, no bo przecież to w zasadzie jego dom. I niech sobie siedzi. Niech sobie siedzi, niech wydobrzeje, bo to jest naprawdę gołąbeczek twardy, gołąbek po takich przejściach jeszcze wrócił tam do siebie. No to jest niesamowity gołąbek. Niesamowity Miluś. Oczywiście jak go złapałam i wzięłam go w rękę, to dyskutował, tam odzywał się trochę, jak go niosłam. No i to by było na tyle na razie o Milusiu. Wszyscy mu kibicowali, tak ładnie już się wydawało, ale jeszcze jednak niech posiedzi. Niech posiedzi, niech się wzmocni teraz znowu. No, teraz to już może sobie posiedzieć. Już pofruwał, skrzydełka rozprostował, ale jak on przyleciał na dokarmienie, no niesamowita historia. Same takie niesamowite historie z tymi gołąbeczkami. Można by opowiadać i opowiadać.